Kupa śmiechu,
Nie mówię, ale
czasem nerwów, trochę sprzeczek, czyli radni na tablecie.
Po co liczymy?
oglądać.
Powiat zainwestował i kupił wszystkim radnym tablety. Już pierwsza sesja pokazała, że używanie sprzętu może być wyzwaniem. Przewodniczący Jan Szczerbań przyznał.
Każdy z nas różnie pojmuje elektronikę i mnie też to ciężko opornie idzie,
Za chwilę jednak zachęcał kolegów radnych.
ale ze spokojem, tak jak w szkole, małe kroczki i każdy z nas powolutku, tak.
Ale nie róbmy problemów.
A jakie Przechodzimy do kolejnego punktu.
Problem pojawił się, a nawet kilka, i to już podczas pierwszego głosowania.
Dziękuję.
Nie działa?
Tak. Kto jest przeciw?
Zaraz, zaraz, panie przewodniczący,
Sytuacja się komplikowała.
Kto jest przeciw? Ręce na dole raz. Kto jest przeciw?
Napięcie rosło.
Kto przypadkowo nacisnął przeciw, to nie żaden tutaj, tylko w tym podziale rękę podniesie. Dla mnie głosowanie ważne, które podniesienie ręki. Jeszcze raz poproszę.
Skomplikowany system próbowała rozgryźć opozycja.
System jest zrobiony, że ten, kto nie głosuje, automatycznie jest pokazywany przeciw. I zobaczcie na tablicy, znowu. No zobaczcie.
Nie.
Pan Leszek Mazurek znowu nie głosował. I Maciej jego jako przeciw.
Tablet wywołał irytację.
No.
No ale nie można, nie, no to co, prawda?
No ale jak nie
Panie skarbniku, poproszę, czy...
Wreszcie do akcji wkroczył doświadczony tabletowo radny i przy okazji sekretarz Ireneusz Ramprecht.
Pozwoli pan, panie radny. Panie radny, jest też wskazane na dole, nie głosowało ilu, ilu. I ten, który nie przycisnął przyciska, napisze. Na tą chwilę nie głosowało 4 radnych. Za było 14, przeciw był 1, wstrzymał się 0, nie głosowało 4 radnych.
To nie uspokoiło, szczególnie opozycji.
Po co liczymy, jeżeli bawimy się z tą zabawką, jeżeli podstawą jest liczenie głosów przez podniesienie ręki?
Wreszcie przewodniczący zdradził swoje intencje.
Ale chodzi o to, intencją moją jest do każdego nas radnych, żeby nabrać wprawy, czy to jest ciężkie.
Kolejna próba głosowania i...
Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki.
najpierw po staremu, rękoma,
Tylko ręki.
potem kolejne głosowanie w tej samej sprawie, ale już po nowemu, znaczy na tabletach.
Teraz poproszę cofnąć i zagłosujemy w tej chwili wersji roboczej.
Wynik? Wynik nieznany.
Cofnąć i